Poczekajcie chwilę znowuż. Dobra, mi się pomyliły przyciski i dałam zdjęcie sobie zrobiłam. Znaczy nie sobie, tylko grze i dałam F12. I kurde, na stojanie nawet mi się to pojawiło, że stałam. Ale mam za to te cyferki po prawej stronie zamiast po lewej. Ja się przyzwyczaiłem, że mam po prawej, znaczy po lewej. I tak mi teraz głupio. No i wiedziałam, że w dobrą stronę idę. Dobra, mam nadzieję, że już nie będzie już tych duchów. No i kurde, mnie teraz to rozprasza po tej stronie. Czekajcie. F12. Dobra, F12. F12. Już nie ma? Aha, jest, dobra. Mam parę fotek, dobra. Ale mam przynajmniej po dobrej stronie. Dobra. U, pływam. Ui. Jak to można pracować? Jak to pływa się? Patrzcie. Daję tak. To on sam idzie. Ła! Nie. Fucking shit. Przestań. No. Nie no i znowu jedna apteczka. No kurde, przed chwilą użyłam apteczki, debilu. Jeszcze nawet wcelować nie mogę. Dobra, zabijcie mnie. Hello? No. <laughs> Nawet ich nie zauważyłam. <laughs> Tak i już dead. Tak, tak. Wczytaj ostatni zachowany stan gry. Tak, chcę wczytać. Jezu, to tragedia, już drugi raz się zabijam. <laughs> Nie, ja już rzucam granata tam i mam w dupie ich. <laughs> Nie, no to jest skandal, no. Żeby coś takiego zrobić.
To jest po prostu mój git. O, coraz będzie ciekawiej, oj, coraz bardziej. No myślę, tylko 4 rozdziały zostały, te, a nie jeszcze 3, więc będzie ciekawie. Ten rozdział nazywa się Kygen. Chyba, jakoś tak. <laughs> Tak, i się ładuj, ładuj się. Bo mi zimno jest. Prawie się zrymowało. <laughs> O. Dobra. Granaty? Nie apteczka, tylko granaty. Tak jest. Nie, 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 zabijesz mnie. Ty jeszcze żyjesz. Ja pierdziulę, no. Oni też tak, tak? Tak pogrywacie ze mną? Dobra. No. No, chodź. No gdzie ten ciul? Wow, fucking shit. Granaty mi tu rzuca. No, dziękujemy. Oni tam na górze jeszcze będą. A teraz tutaj.
Dobra. Świetnie, ale dajemy radę. Już nic nie ma. I po co ja krokałam? Nie tnij się, żeś! No i ja tam. Jak ja mam się wydostać stąd? No, dziękuję, że przestałeś się ciąć. No. No, dziękuję. Przecież nie to miałam granatę użyć, ale okej. No. Ale powiem wam szczerze, że pistolecik jest bardzo przydatny. Jest bardzo dobrą bronią. Tak, na przykład na multiplayerze. Chwilka. Dobra, już nic. Poczekajcie, kurde, no.